Stąd teraz. Właśnie jest godzina W. Nie słyszałeś, syren?
Słyszałem, była
W pierwszych dniach powstania jeszcze, kiedy no wielu, no ja to, że tak powiem, takie wojskowe wykształcenie to miałem, bo skończyłem całe przysposobienie wojskowe przed wojną w liceum. Natomiast jeśli chodzi, powiedzmy, o wielu młodych ludzi, to nie bardzo po raz pierwszy, powiedzmy, hełm w rękach mieli. No i jeden z takich młodych kolegów z mojego plutonu 121 właśnie o tego kiedyś mnie chłopcy znosili, bo tam, gdzie myśmy mieli naszą kwaterę, to była taka niemiecka dzielnica w czasie okupacji, w czasie wojny. Gdzie tylko jakie gitary znaleźli, powiedzmy, to mnie znosili, bo ja lubiłem, no dużo śpiewałem i lubiłem sobie śpiewać i trochę na gitarze sobie pomagałem. No i pewnego dnia któryś takie, tych gitar miałem wtedy chyba ze 3 albo 4. <laughs> Któryś takie rzucił hasło, ciekawe, czy na hełmie się gitara rozbije. <laughs> Czy się poczuje, kiedy w hełm gitarą się uderzy. No mogłem poświęcić nie tylko jedną, ale nawet i dwie. <laughs> No ja mówię, no to stój. I, no to my sobie zobaczymy, zakładaj hełm. No i tą gitarą go w łepek. <laughs> A on siada. Ja mówię, co się stało? No mówię, tak poczułem, tak mnie strasznie boli. Ja mówię, pokaż no ten hełm. No mówię, słuchaj chłopcze, ty nie wiesz, po co tam są te paski w hełmie? No nie wiem. A po to właśnie, żeby hełm nie uderzał w głowę bezpośrednio. Każdy zakłada hełm, żeby mu jak najgłębiej wszedł na głowę, a tu trzeba, powiedzmy, żeby był, że jak mu cegła spadnie, żeby się nie przewrócił.